To ja już wolałem te psy w Penumbrze w pierwszej części. Od tych typków. Gdzie on poszedł? Tam poszedł. Idzie? Nie mogę się długo na niego patrzeć, bo mam panikę. Dobra, idziemy. Szybko, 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 szybko. Żeby nas nie zobaczył. Kurde, dlaczego on zawsze wychodzi szybciej? A. No i ca, i ca, i ca, i, i se możesz. Zrobiliśmy go w konia. I o to chodzi. Dobra. Zrobimy sobie kółeczko. Już nie lubię tego. Już nie lubię tych typków. Wybawienie. Dobra. Tu już byliśmy. Tam nic nowego nie ma. O nie, znowu ten kamień. Wyciągnij go, wyciągnij go, wyciągnij go. Tutaj tak się nie... Musiałbym na to wleźć, a nie chcę na to wchodzić. Ach, znowu trzeba się bawić. Termostat. To. I znów do wentylacji. Ja nawet z tą pałeczką nie wchodzę. Dobra. Jezu. Nie przypominam sobie, kurde, już tego. A, dobra, żeby mam nadzieję, że mnie tylko co nic nie zabije. Nie ruszajcie się. Tablica ogłoszeń. Jej, już myślałem, że... E, dobra. Przejdzie tylko zaufana krew. Zaufana krew, zaufana krew. Eee... Co tu pisze? To urządzenie jest podłączone z drzwiami, pełni zapewne rolę zamka. To co pośrodku urządzenia znajduje się w średnicy szpilki. A na ekranie widnieje napis: przejdzie tylko zaufana krew szpilki. Co ja tu mam w kształcie szpi? Strzykawkę mam w kształcie szpilki, a krew ma ten typek. On był chemikiem, tak?
Główny chemik. Może napełnimy? Muszę ją oczyścić. Spirytus. Ach! Jest czysta. Dobra. Krew już jest. Teraz zobaczymy, czy to się w ogóle nadaje. Ale fajnie. Udało mi się. Jeśli ta ich forteca miała być taka wymyślna, jak chroniące ją zabezpieczenia, czekały mnie nie lada doznania. Nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale zaczynałem się już do tego przyzwyczajać. Dobra. Witamy w schronie. Płyta C D. Czy tam D V D. Nienaturalne. No to nie jest światło nienaturalne. Czy mi się zdaje, czy to takie jakby... Czy tam woda jest? Chyba woda. Chociaż nie, to są jakieś gorące te... I tam jest część kompleksu. Co to jest? Zamknięte na głucho. Otwierają się także w przypadku zagrożenia. Spóźniłeś się, przykro mi. Dziś spakowaliśmy się, wyruszyliśmy. No cudownie. Minęły sześć miesięcy od chwili, gdy skleciliśmy tą fortecę i rok, od kiedy uwolniliśmy wirusa Turngait. Turngaity to są te chyba typki. Z pomocą w głosowaniu zdecydowaliśmy podjąć próbę ucieczki przez stare szyby kopalne, ponad którymi wybudowano ten ośrodek. Zaraz po tym, jak, jak zaczęły się kłopoty, jeden z naukowców podjął próbę ucieczki tą drogą, co prawda od tego momentu nie dał znaku życia, ale nic nigdy nie wiadomo. Wyniki głosowania były następują... był następujący. Osiem osób za, trzy przeciwko. Każdemu, kto tu znajdzie, kto, kto się tu znajdzie, razem zrobić to samo. W bazie nie ma więcej niż kilku ocalo- ocalonych. Liczba ta wiąże się, wciąż się kurczy, znikają, tracą rozum, zostają zarażeni. Bla, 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 bla. Są na terenie jest Howard. Dobra. Mówi się trudno. Kabelka nie ma. Żeby prąd był. Prąd jest. Nie zabijajcie mnie. O. Środki przeciwbólowe. Tu coś może jest. Nie ma. Może tu? Baterie. A tu?
Nie, też nic nie ma. No właśnie tu. A to co to? Beczka, co piasku wnioskuje, że śmieci, które ją napełniono, oznaczone są benzyną. Benzyną? Tu jest prąd, tak? A to są zraszacze, bodajże. A te drzwi otwierają się w przypadku zagrożenia. Zagrożenie. Podjaramy tą beczkę i będzie zagrożenie. Coś ona ciężka. No dawaj, chodź, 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 chodź. Jest ogień. Jestem władcą płomieni. Jest dobrze. Co to talerz? Rzucamy talerzami. Tu też są zraszacze. Oj, ogień mi zgasili. Hm. Dobra. Hmm. Co tu jest? Nic tu nie ma. Nie słyszę, co tam jest. Nic tam nie ma. Jezus, się normalnie... Jakieś głosy słyszę, nie wiem, o co chodzi. Dobra, zobaczymy szafki. Może coś będzie przydatnego. Nic tu nie ma. Tu też nic. Bardzo fajna interakcja jest. O, ketchup! A tutaj nic nie ma. Może tu? Nie. Tu są tylko talerze. O! A tam co to jest? Dziwny artefakt? Nie wiem, co to jest. Dziwna statuetka. Mogłaby pewnie zainteresować jakiegoś kolekcjonera. Hm. Ciekawe. I, no, a do góry już tego nie mogę? Za ciężkie. Komputer. Save. Dokumenty i artykuły prasowe głównie na temat starożytnych języków i tłumaczeń. Fajnie. Projektor. O. Chronologia wydarzeń. Tekst ekranu skopiowałem do notatnika. Co tu pisze? tysiąc dziewięćset dziesięć? Urucho... A, jak w notatniku jest, to się może doczytam.
Uruchomienie północno-zachodniej kopalni ołowiu. Wybuch drugiej wojny światowej. Brytyjski bunkier dowodzenia. Zakończenie drugiej wojny światowej. Oficer składa raport. dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące roku, tego dnia główny nadzorca Wilbur Frisk planuje przeprowadzić dokładne badania wnętrza grobowca Turgaitów. trzeciego marca dwa tysiące roku główny zespół wykopaliskowy odkrywa grobowiec Turgaitów. Prace są kontynuowane pomimo protestów ze strony Howarda LaFresque. Łe, łe. Dobra, mniejsza o to. Krzesło. Wypad. O, latarka. No, zamknij się. Baterię, dawaj baterię. Zamknij się. A tu nic nie ma. Brak badania. W trakcie moich badań odkryłem coś fascynującego. Wielokrotnie powtarzałem nadzorcy Friskowi, że muszę przeprowadzić dogłębną analizę tekstu, zanim tłumaczenie uznać będzie można za ukończone. Tymczasem on dalej prowadził swoje wykopaliska, za co przyszło mu w końcu zapłacić wysoką cenę. Eee, tak, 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 tak. Dobra. Aha, dobra, to hasło sobie zaraz tam znajdę. Najprawdopodobniej to tu gdzieś będzie. Chyba. Czy może jednak nie? Nie ma żadnych liczb. Dobra, to wkładamy płytę. Na P C drum.
Witamy w stacji badawczej Schron na Grenlandii.
I słuchamy.
Schron to wybudowany w latach siedemdziesiątych samowystarczalny obiekt.